Jest Polish Car Driving Funny Moments. It's raining tacos from the sky. Tacos from it is gray. And open your eyes and close your eyes.
Co ty robisz?
It's rain tacos. Wjeżdżam do... O, ja cię kręcę, co się stało.
Taki jechał przez połowę mapy.
Ej, ch- chyba...
Ale gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Wjeżdżam do Sęczkowa.
Wracaj się! Nie wiem, dobra, nie.
Ej, widzowie, gdzieś tam teraz wkleję to, co się stało we Wurowie gdzieś. Teraz wam gdzieś to pewnie wkleję.
Oj.
Chłopie, co ty robisz? Istnieje coś takiego jak skręcanie później, a nie we mnie. Widział co... Nie no, chłop, czemu zrobiłeś mina? Co ty zrobiłeś? Co ty zrobiłeś? <laughs>
Wow! For dom!
Ja cię kręcę. <laughs>
Chłopy we mnie wjechały.
Ja nie mogę. A może ty w nich? Chłopie!
Ej, czemu jechać nie mogę?
Masz ręczny?
Jechać nie mogę.
Masz pewnie ręczny włączony.
Nie mam ręcz... nie mam ręcznego włączonego.
Co się stało? No.
Wiem, utknąłem.
Na pewno nie masz?
Nie, jadę już.
Tam napisane P? Dobra.
Nie, jadę, jadę, jadę.
Myślę, że gdzieś tak trzynaście minut.
Co się dzieje za mną?
<laughs> Nie, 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 nie. Nie, proszę nie, trak. Proszę nie wypadaj poza mapę. Polish car driving, funny moments.
Pa, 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 pa.
Ten, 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 ten. Nie, nie mogę cię pomóc, bo wjechałem w bramę aktualnie, która się zamknęła, super.
Eee...
Czy ja mogę? Chyba jak będziesz wracać ze sławny, pomożesz mi. O, dobra, dobra, nieważne, nieważne, nieważne.